Siemka, dzisiaj sobie gramy w coś takiego, że tata to nie może nas dorwać, a my w tym czasie musimy robić jedzenie i tak co, nie tylko. I z tej strony w ogóle Kajtek Podłoga VV. W porządku. <clears throat> Czy jest tutaj ktoś, żeby mi towarzystwa? Chociaż no chyba nie ma, więc będziemy chyba sami. Dobra. Hey, was my kid. Aha. To ja wsiadam do auta. <laughs> Aha, ja będę kierował, czy... Ale mogę siedzieć z przodu? No nie gadaj, bo ja będę sam. No i będę sam, no czemu? No ja jestem już sam, no. No to fajnie. No to fajnie. Ech. Co to? No nie wiem nawet, co to znaczy. Mamy wejść do... Dobra, tutaj się chyba musimy śmieci zbierać? Aha. Aha! To nawet ten. A to co? Ej, a to co? Siedzi sobie na kanapie? Nie no. Serio? A my musimy sprzątać śmieci. Dobra. Ale patrzcie to, jak ja w ogóle ruszam tą kamerą. To jest takie trochę... Dobra. Wyczyść śmieci, no. A to ja wrzucam sobie śmieci, no ale no... Ech. No i w dodatku jestem z nim sam na sam, więc... Trochę się boję. Dobra. Sobie tutaj tatuś sobie ogląda telewizję. Widzę, że jakieś wiadomości ogląda. No to oglądaj, oglądaj. Dobra. Tutaj są w ogóle... O kurde. Tutaj już nie ma śmieci chyba. Chyba że u góry jeszcze są śmieci. Nie? Zobaczymy u góry, czy są śmieci. No oczywiście, że są. No dobra. Sprzątamy śmieci, to trochę zajmie.
Niestety, ale dzisiaj sobie gramy sami. No, przykro mi. Pan Kasper dzisiaj nie chciał grać, więc... Ale spoko, ja się tym nie przejmuję, nie? O, jumpscare'a możemy komuś kupić! Dawaj! A, za robuxy. A to ja nie chcę już jumpscare'a. Cel, wyczyść śmieci. Gdzie mam tutaj w śmieci? W toalecie nie ma? Ej, gdzie są dziwne śmieci? Ej, tutaj są kamery. Lol. A tutaj są dziwne śmieci, dobra. A, i teraz mamy iść tam. W ogóle się... O, dobra. Odkryłem bieganie. Dobra. No i widzę, że ja już tutaj spada powoli głód. Makaron tam. Mam... Przygotuj makaron błyskawiczny dla obiadu. Dobra. Gotujemy dla taty makaronik. Dobra. Potrzebuję surowego makaronu. No, gdzie? Aha, takie duty. A to ja jestem, to ja nawet nie wiedziałem. No, dobra. Okej. Pierwszy makaron dla taty, dobra. A teraz dla mnie. Dobra. Pyk, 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 pyk. No i teraz ja usiądę obok niego, bo jeszcze... O. Energii jeszcze ja nie potrzebuję. A. O, i mogę się w ogóle napić. Potrzebuję szklanki. O. Zalać wodą. Dobra. Potrzebuję szklanki i lód? Czemu lód? O! A jednak nie potrzebuję lodu, okej. Napełnij generator. A, to jest generator. Dobra. Uzupełnij. Potrzebuję pół puszki z gazem. LOL. Aha, dobra. Dwa, dobra. Trzy. Dwa. Kto puka na zewnątrz? Ej, tata, co ty się tak na mnie patrzysz? Podejrzane.
Dobra, tutaj po angielsku. Możecie oglądać telewizję, gdy jestem na zewnątrz. Ok. Posłuchaj, co tata mówi. Siema. O, mój telefon. Czekajcie, tylko odpiszę. Dobra. Dobra. Odpisałem. Dobra. Idź do swojej sypialni na górze. Ok. To jest piwnica? I piwnica jest zamknięta, co? O, się boję. Tutaj są światła. Idź do swojej sypialni na górze. No jestem i co? Ło, tutaj jest komputer w ogóle. Ja. No to sobie w Minecrafta gramy. <laughs> Siema, dzisiaj robimy stream z Minecrafta. <laughs> Ale on jest fajny. Taki dziwny. O, clock, zegar jest też tu. No i A minus. Szukamy A plus, czy A minus wszędzie jest chyba? Ciekawe, czy jest tutaj F. Nie ma. Co? Ej, ja mogę iść spać? Ej, ja nie mogę iść spać nawet. Kupuję jumpscare'a. <laughs> Nie no, żartuję. A w taki bogaty to ja nie jestem. 100 na 100. Dobra. Włącz klimatyzację, co? To... O. A co to jest za klim... Ej! Co to jest za nieczyste powietrze? Halo! Ja chcę czyste powietrze, a nie jakieś brudne syf. A. Tutaj też mogę nawet uporządkować, okej. Czyli jednak trzeba to uporządkować. Moje oceny z matematyki. Nie z polskiego, bo ja z matematyki ja taki dobry to ja nie jestem. Dobra, dobra, dobra. Pyk.
Dobra. Pyk. I tutaj jeszcze. Dobra, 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 dobra. Dobra. Włącz router. Router? Co? Gdzie jest tutaj router? Tutaj routeru nawet nie ma. To internetu. Czy telewizja? Chodzi o telewizję? Nie. To o co chodzi? Włącz router internetowy. Upstal... Co? A w ogóle gdzie jest tutaj router internetowy tu? To jest router? Nie, to jest kamera. Nie ma tutaj nawet routeru! Czekaj, ja sprawdzę tam ta, co to w ogóle robi. Gada z jakimś obcym typem. A ja gdzie mam pójść? I gdzie jest w ogóle ten router? Tutaj nie ma. Tutaj mam, mówię, jest u nas w pokoju. Nie, to jest manface? A routeru internetowego nie ma. Może to jest router internetowy i to jest tak dziwnie zrobione. Nie, to nie jest ani router, ani nic. Włącz router internetowy. No to gdzie jest? He? Nie, to jest kibelek. Nie! Dobra. Widzę, że pragnienia jeszcze nie mam na zero. Nie, nie wiem, nie rozumiem tej gry, bo jak mam włączyć router, jak tutaj routeru nie ma? Chyba, albo ja jestem ślepy. To jest w garażu? No chyba nie. W garażu router, kto to widział w ogóle? A! To gdzie jest ten router? Dobra, nie, nie ma routeru, ja tej gry nie rozumiem. Dobra, widzowie. Chyba to by było na tyle, bo ja tej gry nie rozumiem, bo nie mogę znaleźć ani routeru, ani nic. Więc no, może z Kacprem to spróbujemy. My się widzimy i my się widzimy może jutro. To więc papa. Pa.